Cechy podzielności to temat, którego też nie ma w karcie wzorów. Naprawdę powinniście to poznawać jeszcze przed szkołą średnią. Zacznijmy od takiej najprostszej cechy podzielności, czyli kiedy dana liczba jest podzielna przez dwa. Liczba jest podzielna przez dwa, kiedy na końcu znajduje się, znajduje się cyfra zero, dwa, cztery, sześć lub osiem tej danej liczby. A jeszcze prościej mówiąc, liczba jest podzielna przez dwa wtedy, kiedy jest parzysta. Kolejną taką e, prostą cechą są liczby podzielne przez dziesięć. No, liczby podzielne są przez dziesięć, jak się możemy domyślać, wtedy, kiedy na końcu danej liczby znajduje się cyfra zero. Prosta jest też cecha podzielności przez pięć, bo wszystkie liczby dzielą się przez pięć, jeśli na końcu tej liczby znajduje się cyfra zero lub pięć. Teraz przejdźmy do dwóch nieznacznie, tylko nieznacznie trudniejszych cech podzielności, czyli cecha podzielności przez trzy. Teraz liczba dzieli się przez trzy wtedy, kiedy suma jej cyfr jest podzielna przez trzy. I damy sobie taki przykład. Liczba trzysta dwanaście składa się z jakich cyfr? Składa się z cyfry trzy, składa się z cyfry jeden i składa się z cyfry dwa. trzy plus jeden plus dwa daje sześć. sześć jest podzielne przez trzy, a więc cała liczba trzysta dwanaście dzieli się przez trzy. Dla przykładu weźmy sobie jeszcze na przykład pięćset czternaście. Składa się ta liczba z cyfry pięć, z cyfry jeden i z cyfry cztery. pięć plus jeden plus cztery to jest dziesięć. dziesięć nie jest podzielne przez trzy, a więc pięćset czternaście nie jest podzielne przez trzy. Jak sami widzicie, to ułatwia pracę. Wiadomo, mamy kalkulator, ale czasem wystarczy no, szybko w głowie dodać kilka cyfr do siebie i już możemy określić, czy, czy na przykład warto wykonywać, nie wiem, dzielenie licznika przez, przez trzy, bo wiemy, że na przykład mianownik jest podzielny przez trzy. Następną też bardzo podobną cechą podzielności są cechy podzielności w dzieleniu przez dziewięć. Jest praktycznie ta sama zasada co w trójce, no tylko ta suma cyfr musi dzielić się przez dziewięć. Czyli w naszym przykładzie trzystu dwunastu mamy cyfrę trzy plus jeden plus dwa, to daje oczywiście sześć. sześć nie jest podzielne przez dziewięć, a więc trzysta dwanaście nie dzieli się przez dziewięć.
Możemy sobie na przykład wybrać też pięćset trzynaście i tutaj otrzymujemy cyfrę pięć plus jeden plus trzy, a to daje nam dziewięć. dziewięć jest podzielne przez dziewięć, a więc pięćset trzynaście jest podzielny przez dziewięć. I na sam koniec zostawiłem sprawiającą Wam najwięcej problemów cechą podzielności przez cztery, choć nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Liczba dzieli się przez cztery, kiedy, uwaga, dwie jej ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez cztery. No to przyjrzyjmy się naszej trzysta dwunastce. Dwie ostatnie cyfry to jest jeden i dwa. One tworzą liczbę, czyli tworzą liczbę dwanaście. Tam nie ma w tym pojęciu sumy, tak jak mieliśmy w przypadku trójki i dziewiątki, czyli nie dodajemy jeden plus dwa, tylko bierzemy pod uwagę dwie ostatnie cyfry, które tworzą liczbę. A liczba to jest dwanaście. dwanaście jest podzielne przez cztery, a więc trzysta dwanaście jest podzielne przez cztery. pięćset czternaście, dwie ostatnie cyfry to jeden i cztery, które tworzą liczbę czternaście. czternaście nie jest podzielna przez cztery, a więc pięćset czternaście nie dzieli przez, przez cztery. Mam nadzieję, że te sześć przykładów podzielności przez dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć i dziesięć ułatwi Wam rozwiązywanie zadań.